W dzisiejszym odcinku z serii Nie zagłosuję na przedstawiam partię na czwartym miejscu w sondażach, czyli Zjednoczoną Lewicę. W sumie, tak jak poprzednio z Kukizem, tutaj nie mamy do czynienia z partią. Kukiz to Komitet Wyborczy Wyborców, a Zjednoczona Lewica to Koalicyjny Komitet Wyborczy. Jaka jest różnica? Możecie mnie poprawić w komentarzach, jeśli się mylę, ale z tego co wiem, to Zjednoczona Lewica w związku z tym, że jest koalicyjnym komitetem, musi dostać ponad 8% poparcia w wyborach parlamentarnych, by wejść do Sejmu. Nie wróżę raczej sukcesu. W Zjednoczonej Lewicy znajdują się następujące lewicowe partie: Sojusz Lewicy Demokratycznej, Twój Ruch, Unia Pracy, Polska Partia Socjalistyczna oraz Zieloni. Za chwilę przedstawię Wam program tej koalicji, ale najpierw tym, którzy od niedawna oglądają mój kanał, muszę coś wyjaśnić. Otóż w 2011 roku głosowałem na ruch Palikota. Skusił mnie ich program gospodarczy, czyli m.in. połączenie KRUS z ZUS, ograniczenie wydatków na kościół i partie polityczne, podatek liniowy 3 razy 18, ale również bardzo ostra walka z biurokracją, darmowy internet i legalizacja marihuany. Dodatkowo, jeśli pamiętacie, to Janusz Palikot oddał mandat poselski i przekazał swoją legitymację poselską na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Wtedy pomyślałem sobie, kurczę, ten facet ma takie dobre serce, na pewno dotrzyma danego słowa. Dzisiaj, patrząc na ten stary program ruchu Palikota i znowu pokazanie, jakie to pan Janusz ma dobre serce w związku z panem Dołeckim, nie mogę uwierzyć, że byłem tak głupi i naiwny. Na dodatek Palikot zamiast wziąć się do roboty, to pierwsze co zrobił, to próbował pozbyć się krzyża z Sejmu. To ja byłem jedną z tych osób, która zaufała i zaryzykowała. Dzisiaj strasznie tego żałuję, przepraszam i mam nadzieję, że tym razem wybiorę lepiej. To tyle jeśli chodzi o Palikota, a teraz ciekawe punkty z programu Zjednoczonej Lewicy. Płaca minimalna 2,5 tysiąca złotych miesięcznie, minimalna płaca godzinowa 15 zł, w tym dla osób zatrudnionych na podstawie umów cywilnoprawnych, zero ZUS przez 18 miesięcy dla firm zatrudniających pierwszego i drugiego pracownika, walka z umowami śmieciowymi, odmrożenie płac pracowników budżetówki, obniżenie wieku emerytalnego, podniesienie najniższych emerytur o 200 zł, ochrona systemu emerytalnego przez zwiększenie liczby Polaków zatrudnionych na podstawie umowy o pracę i odprowadzających składki emerytalne, przeniesienie ciężaru kontroli z małych i średnich przedsiębiorstw na korporacje uchylające się od płacenia podatków w Polsce, zwolnienie z podatku PIT dochodów do 21 tysięcy złotych rocznie, przywrócenie 40% stawki PIT dla osób o najwyższych dochodach, obniżka VAT do 21%, uszczelnienie systemu podatkowego, darmowe leki dla najuboższych seniorów, refundacja leczenia niepłodnością metodą in vitro, legalizacja medycznej marihuany i oleju konopnego, Narodowy Program Budowy Mieszkań, pomoc dla frankowiczów przez unieważnienie klauzul niedozwolonych w umowach kredytowych, Utrzymanie publicznego charakteru Poczty Polskiej, pełna realizacja programu Internet w każdym domu, ochrona miejsc pracy w górnictwie i emerytur górniczych, stworzenie Ministerstwa do Spraw Energii, podniesienie rent i emerytur z KRUS o 200 zł, uszczelnienie KRUS, ochrona świeckiego charakteru instytucji publicznych, ustawa o związkach partnerskich, aktywna polityka antydyskryminacyjna, podniesienie wynagrodzeń funkcjonariuszy, rzeczywista kontrola nad służbami specjalnymi, ochrona publicznego charakteru lasów państwowych oraz jasne określenie sposobu działania tej instytucji. Nie zagłosuję na koalicję Zjednoczonej Lewicy, ponieważ bardzo dużo daje, ale nie wiadomo, skąd będzie miała na to pieniądze. Podwyższanie podatków nie zwiększy zatrudnienia, tylko je zmniejszy i trzeba być ślepym lemingiem Platformy Obywatelskiej, żeby po 8 latach tej podwyższającej podatki partii tego nie wiedzieć. Dzisiaj wiem, że jeśli jest coś darmowe, jak na przykład internet, który proponował w 2011 roku Palikot, lub na przykład leki, to znaczy, że albo wszystkim zostaną podniesione podatki, albo zostanie wprowadzony jakiś nowy. Powrót progu 40% to również nieporozumienie. Ja nie zarabiam tyle, żeby ten próg osiągnąć, bo w tej chwili pracuję dorywczo, ale znam osoby, które harują dzień i noc, również w weekendy i przekroczą pewnie ten próg. I co? Taka kara za to, że jest się oddanym pracownikiem, że chce się dorobić? To jest chore. Są jeszcze kwestie ideologiczne. Głosując na ruch Palikota miałem nadzieję, że to będzie temat poboczny. Jednak się pomyliłem i nie mam złudzeń, że tutaj będzie tak samo. Głosując za tą koalicją możesz doprowadzić do adopcji dzieci przez pary homoseksualne, a w sumie to lesbijki na przykład nawet nie będą musiały nikogo adoptować. Same sobie dziecko zrobią przez in vitro. Oddając głos na tą koalicję, musicie się liczyć z tym, że to będą pierwsze projekty w nowym Sejmie. Dodatkowo trzeba przyznać, że Zjednoczona Lewica nie jest raczej za naprawą państwa. Utrzymanie Poczty Polskiej, ochrona miejsc pracy w górnictwie, zadbanie o KRUS, stworzenie Ministerstwa do Spraw Energii, odmrożenie płac pracowników budżetówki, zakaz bezpłatnych staży? Ludzie, proszę was. Jeśli ktoś się mnie pyta, czy ma zagłosować na Zjednoczoną Lewicę, odpowiadam w ten sposób.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Kończąc, chciałbym wam tylko powiedzieć, że te wybory różnią się od tych poprzednich. Dzisiaj musimy zdecydować, czy chcemy zmniejszyć finansowanie na armię i przyjmować tylu imigrantów, ile się da, czy stanąć ramię w ramię z Grupą Wyszehradzką i powstrzymać falę uchodźców napływającą do Europy. Zjednoczona Lewica będzie przyjmować imigrantów jak leci. Powiedzą, że służby ich sprawdzają, ale sami dobrze wiecie, w jakim stanie jest dzisiaj ABW. Zastanówcie się, czy Polskę i Polaków stać na wyższe podatki i nieasymilujących się imigrantów. Według mnie nie możemy sobie na to pozwolić. Co myślicie o Zjednoczonej Lewicy? Czy program tej koalicji sprawi, że Polska będzie potęgą gospodarczą, czy raczej legnie w ruinie?
Jeśli jest wśród Was osoba prowadząca swoją działalność, to może wypowie się o stawce minimalnej 2,5 tysiąca złotych. Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku, a jutro kolejna partia zajmująca piąte miejsce w sondażach, czyli partia Kropka Nowoczesna.